Ha, wow. Przyjechałeś po mnie?
Nie, nie, nie.
Jasne, wiesz, wiesz, że przyjechałeś po mnie. E, mogę się napić tej kawę tutaj? E, Co tutaj?
Jasne.
Jasne. Eee, mm, nie, nie, nie umówiliśmy się wcześniej na kawkę, ale mm, jestem tu gotowy, jestem tu gotowy.
Co?
E, gdzie teraz, gdzie teraz jedziemy?
Zobaczysz na miejscu.
Ja, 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 jakie miejsce? Że zapiszę to.
Zobaczysz, zobaczysz.
E, co, co?
No zobaczysz, gdzie jedziemy.
Jakaś lipa chyba.
Eee, wiesz co, i nigdy nie siedziałem z dziewczyną w samochodzie, tym bardziej, tym bardziej ze sobą nie rozmawiałem.
Mhm.
To jest jakby mój pierwszy raz.
Mhm.
Eee, w, ale nie powinienem ci chyba o tym mówić, prawda?
Mhm.
Eee, ja zapiszę to.
Mhm.
Eee, czy, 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 ale to, to, to jest trochę podejrzane, czy mnie nigdzie można nie porywać? Eee,
Nie, nie, nie.
nie?
Nie, nie, nie. Chwila. Zabieram cię.
Apteczka? No jedną to sobie wezmę, na pewno.
Ale cię nie porywam. Zabieram.
Ja, jasne, jasne. Jaka jest różnica między porywam a zabieram?
Lubisz...
Co lubię, co lubię, co lubię?
Lubisz robić w polu?
W polu? <laughs> Nie, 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 no przecież, no przecież, przecież jasne, że lubię.
Marchewki zbierać?
Czekaj, nikogo za nami nie ma?
No jest.
Eee, ja, jasne, jasne. A kto jest, co? Czekaj, zapiszę. Kto za nami jest?
Mhm.
Ale, ale jakie marchewki w polu?
Co ty robisz?
Ja, jasne, przepraszam.
Weź tą łapę, człowieku.
No. <laughs> Dobra.
Nie, wysiadasz.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, to było, nie, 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 to było wezwanie od wyroczni, to było wezwanie od wyroczni.
Wysiadasz. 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 Wysiadasz.
Musimy, musimy zrozumieć, musimy zrozumieć.
Wysiadasz. Nie, wysiadasz. Mm-mm, wysiadasz.
<laughs> Czemu czaty mi to powiedzieliście?
Poczekaj, no, poczekaj.
Trzy sekundy.
Może dam ci coś w zamian.
Liczę do trzech.
Poczekaj.
Kurwa, nienawidzę was czaty.
Nie potrzebuję.
Bo, ale, ale to, to naprawdę było wezwanie od wyroczni.
Liczę do trzech. Nie, nie. Liczę do trzech.
Ale prze, przepraszam.
Raz. Dwa.
Dobra, wysiadam, wysiadam.
Nie przeciskaj mi się do tyłu, tylko wypierdalaj.
Co, co, co?
Do widzenia.
Nie, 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 nie.
Już widzę, że tu grubą dupą się przycisnąłeś do tyłu i nie pokazuj mi tu palców.
Posłuchaj, a może, może dasz radę złapać mnie też za kolano, będziemy kwita.
Siadaj.
Nie dam.
Posłuchaj, no, to wiem, wyszło głupio, wyszło głupio, przepraszam bardzo.
Dobra, wracamy.
Gdzie, gdzie, na szpital?
Przegapiłeś swoją szansę.
Co? Nie, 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 nie.
Miałem cię zabrać na randkę. A tu taki chuj.
Nie, no nie. Co? Poczekaj, poczekaj. To był mój, to mój pierwszy raz, to mój pierwszy raz.
Wracamy do miejsca. Cofamy czas. Wracamy do miejsca.
A ja, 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 ja się naprawdę zestresowałem i, i wiesz, bo mówiłem ci przed, przed chwilą, że ja, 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 ja na tym nie panuję. Bo, poczekaj, może, może pojedziemy gdzieś indziej, może pojedziemy gdzieś indziej ze szpital.
Mhm. Nie.
Po, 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 posłuchaj mnie, no.
Za późno.
Za późno?
Za późno.
Ja? Jesteś pewna?
Jestem. Do widzenia.
No to chuj, zrobię sobie na miejscu.
Ja pierdolę, weź schowaj. Nie.
Czekaj, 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 no.
Dobra.
Muszę, muszę, muszę popatrzeć, muszę, muszę popatrzeć.
Weź sobie ten samochód. Nie, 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 nie.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, wypierdalaj, wypierdalaj mi z auta. No.